Cześć moja rybko, jedziemy z trzecim filmem z serii Prześwietlamy Gada, czyli New Fresh Padalec, osoba nowo poznana. Zatem co pan ma w głowie? W głowie ma miłość do ciebie. Jest miłość, jest. Tylko że w głowie, czyli myśli o tym, że ty go kochasz, że on kocha ciebie i że pomiędzy wami jest całkiem fajna zabawa. Zabawa. Chłop jest niepewny siebie, a w związku z tym w głowie ma możliwości popełnienia zdrady. Tak, niestety. Nie będę tego komentować, bo... I znowu jest ta miłość, te takie, on by przyszedł do ciebie z tym wszystkim, co on ma, on chce cię uzdrowić tą miłością. W sercu. W sercu, moja droga, chłop ma konflikt. Pokusy i to się z nim kłóci, bo on by chciał tutaj brać tyle samo, ile daje, ale to się kłóci z nim, bo są pokusy. I tymi pokusami są te zdrady w jego głowie. W sercu jest to samo. On jest przekonany, że on i tak nie wytrzyma, że i tak zdradzi. On doskonale, kurwa, to czuje, wie to, jest, kurwa, przekonany. No. Dochodzi do wniosku, że musi przemyśleć teraz. Czuje, że powinien być sam, odizolować się, zdystansować, ale tu cały czas jest na pozycji przegranej. Cały czas porównuje się z kimś. Coś mu nie, nie wychodzi, to już jest do dupy i bardzo nie wierzy w siebie. Jakie działania on podejmie? Przede wszystkim no jest tutaj mm, chęć działania w twoją stronę, ale będzie chciał sobie zrobić z ciebie kochanki. Już obmyśla plan. On doskonale wie, co on chce robić. Co prawda nie jest w tym jakoś wybitnie doświadczony, aczkolwiek zaczyna takie działania tworzyć. Za jakiś czas z jego wyboru będzie pomiędzy wami cisza, spokój, nie będzie tu kontaktu, bo on tak wybierze. To będzie jego wybór, więc sytuacja się zawiesi. W konsekwencji, moja rybko, po tym zawieszeniu jest wieża. Więc odpuść sobie, gagatka, bo to cipa, a nie facet.
To, co jest nieuniknione dla tej relacji, to jest to, że on chce z ciebie ciągnąć. Dosłownie chce z ciebie ciągnąć. To, to co ty w swoim życiu osiągnęła, osiągnęłaś, to on chce zagarniać, zagarniać, zagarniać. Taki wampir. O. Mm. Dobra. Co w głowie? A chemia. Tu jest bardzo duża chemia według niego pomiędzy wami. Złamane obietnice tutaj są. On uważa, że nie powinniście się wiązać. On, on w ogóle uważa, że nie powinien się wiązać w stabilne relacje, zobowiązania jakieś. Nie, nie, nie. Szuka chłop chaosu, trochę jest drama queen. Taki typ, typowy, brzydko powiem, fuckboy. Lubi tutaj um, typowy zestaw rockmana, czyli seks, drug, alcohol. Dodatkowo, no jest złamany, no, sobą samym, tym, że nie potrafi tutaj dotrzymać lojalności. I on o tym doskonale wie. Są złamane obietnice. On ma wrażenie w ogóle, że tu gdzieś hazard jest przy nim. Tak czuję. Nie pokazuje ci swojej prawdziwej twarzy. Wszystkie jego zagrywki nie są prawdziwe. Wszystko to jest takie kłamliwe. Taki chodzący fake. I lubi pieniądze. Pieniądze lubi bardzo, lubi pieniądze. Ma mentalny lockdown. Sam sobie narzuca presję. Nie czuje się e, po polsku e, pewny siebie. Ma nadzieję, ale tutaj nic z tego. Nic z tego, ale padaka. Ale padaka. Dobra, karteczkunie. Wspominam o tym, jak pachniesz. Chciałbym mieć was obie. Daj mi kolejną szansę. Trzy dni. Nie pokazuję uczuć. Ty jesteś impotentem emocjonalnym, dzieciaku. Lęk przed porażką mnie paraliżuje.
Mam obsesję na twoim punkcie. Koneksje duchowe. Uuu, jak karma. Cały czas czuję z tobą połączenie. Długoterminowa relacja. Ucz się z każdej sytuacji. Duchowy posłaniec. Poszukiwacz. Pożądanie <clears throat> seksualne. Boję się odrzucenia. Wybuch emocji. Szok, niedowierzanie. Boję się. Nie matkuj mi. Nie matkuj mu. Wypaliłem się, idę dalej. Buduję stabilność finansową. Kocham cię, ale się do tego nie przyznam. Nowy rozdział. Grudzień. Panna. Byk. Ryby. Lew. Skorpion. Bliźnięta, na spodzie wodnik.